Dzień dobry! Dzisiaj zapraszam Was na danie, które powstało jakby przy okazji. Tą okazją było pieczenie chleba na wsiach w Alzacji. Rozpalano wtedy wielkie kamienne piece i one były opalane drewnem. Drewno na początku bardzo mocno rozgrzewa taki piec, a zbyt mocno rozgrzany piec nie jest dobry do wypieku delikatnego chleba. Należało więc sprawdzać temperaturę takiego pieca. I stąd flammkuchen, czyli placki, które były opiekane płomieniami właśnie z tego drewna. Zapraszam Was na moją wersję flammkuchen. Danie jest bardzo proste i stąd niewiele składników. Do przygotowania ciasta, myślę, że to taka wersja naszego podpłomyka, potrzebna jest mąka. 200 g mąki tortowej typ 450. Około 120 ml wody letniej, na pewno nie zimnej, może być również ciepła. Płaska łyżka oleju, ja mam olej rzepakowy i szczypta soli. To ciasto. A teraz obłożenie. Okładano tym, co było, czyli na pewno był boczek, ja mam 200 gramów boczku, dwie małe cebulki albo jedna duża, 100 gramów sera, u mnie jest to kremowy serek, może być każdy inny, i 200 gramów śmietany, gęstej, słodkiej śmietany. Co jeszcze będzie potrzebne? Przydałby się piec kamienny opalany drewnem i to jego płomienie. No ja takiego nie mam w mojej kuchni, ale mam kuchenkę. W mojej kuchence maksymalną temperaturą, jaką mogę ustawić, jest 250 stopni. Do tego włączam termoobieg i to naprawdę wystarczy. Jest to współczesna wersja, więc papier do pieczenia, blacha, stolnica, wałek, deska do krojenia, nóż i jeszcze bardziej usprawniam sobie pracę, bo w malakserze będę wyrabiać ciasto. Ja mam wszystko przygotowane, więc nie pozostało już mi nic innego, jak podwinąć rękawki i do pracy. Piekarnik się rozgrzewa, a ja przekładam do malaksera mąkę. Nie przekładam całej, zostawię sobie, no powiedzmy jedną łyżkę, która potem się przyda przy rozwałkowywaniu ciasta. W tej chwili włączę malakser i napowietrzę moją mąkę. Jeżeli nie będziecie robili ciasta w malakserze, przesiejcie ją na stolnicę przez sitko. Napowietrzoną mąkę posoliłam. Jak długo napowietrzać taką mąkę? No wystarczy takiemu malakserowi około 5-10 sekund i ona już będzie puszysta. Sól jest, mąka jest. Dolewam do środka jedną łyżkę, płaską łyżkę oleju i ciepłą wodę. Wszystko zamykam i niech malakser robi za mnie ciasto.
Minęło może pół minuty, ciasto, zobaczcie, ma jednolitą konsystencję, nie klei się za mocno do rąk i to jest gotowe ciasto już na nasz podpłomyk. Stolnicę delikatnie opruszam mąką i na taką opruszoną stolnicę wyjmuję ciasto. Takie ciasto jeszcze, zobaczcie, obtaczam w mące, wszystko po to, żeby łatwiej je było za chwilę rozwałkować. Z moich 200 gramów mąki, z tych wszystkich składników, które tutaj mam przygotowane, przygotuję dzisiaj dwa placki. Dlatego dzielę to już na dwie części. Teraz do rozwałkowywania ciasta położyłam już sobie papier do pieczenia. Dlatego, że ciasto do flammkuchen powinno być bardzo, bardzo cienkie. Dlatego na takim papierze będę go rozwałkowywać, bo potem ciężko by było mi je przenieść na blachę. Przed rozwałkowaniem oprószcie takie ciasto mąką, bo będzie się bardzo kleić do waszego wałka, a przecież nie o to chodzi. Ciasto wstępnie zawsze rozpłaszczam dłońmi i wałek po prostu, który też możecie jeszcze potraktować mąką. Ciasto powinno być jak najbardziej cienko rozwałkowane. Zobaczcie, ono jest naprawdę bardzo, bardzo cieniutkie. Pierwszy placek gotowy. Ja zaczynam zawsze od przygotowania placków. Dlaczego? Dlatego, że one w tej chwili rozwałkowane czekają i obsychają. I bardzo dobrze. Dlatego, że obłożenie, które przygotowuję ze śmietany, mogłoby spowodować rozmiękczenie ciasta, a ciasto ma być chrupiące. To ja się zabieram za obłożenie. Do śmietany dodaję ser i mieszam. Ser, którego użyłam, to jest ser do smarowania kanapek, ale możecie użyć każdego sera, który akurat macie albo który lubicie. Ser ze śmietaną jest wymieszany, zabieram się za krojenie cebuli i za krojenie boczku. Boczek. Tutaj na zewnątrz jest taka twarda skóra, którą należy oczywiście zdjąć. Boczek kroję najpierw na plasterki, a potem przerobię go na kostkę. Teraz cebula, którą obieram z zewnętrznej łupiny i kroję taką cebulę w piórka, żeby te piórka się dobrze potem nam rozpadały. Wykrojcie tutaj przy korzeniu ten fragment cebuli.
Jak widzicie, ja swoim piórkom jeszcze pomagam się rozpaść. Dobrze by było, żeby one były jak najlepiej porozwarstwiane. Teraz do boczku i cebuli dodaję śmietanę z serem. I wszystko razem mieszam. Ja tego mojego obłożenia nie solę, dlatego że boczek jest bardzo, bardzo słony i myślę, że to już wystarczy. Obłożenie jest gotowe. Ja mam dwa placki, więc dzielę je na dwie części i wykładam bezpośrednio przed pieczeniem, nie wcześniej, ponieważ wilgoć ze śmietany wniknęłaby w moje ciasto i ciasto by nigdy nie było chrupiące. Obłożenie rozkładam równomiernie na całym placku. Kiedy jest rozłożone, przekładam szybko do piekarnika. Piekę na środkowej półce, jak widzieliście, przy termoobiegu, to też jest bardzo ważne. I teraz jak długo? Ja nastawiam czas zawsze na 10 minut i po 10 minutach zaglądam pierwszy raz. Brzegi powinny być lekko twarde, a kiedy się zrobią chrupiące, możecie wyjmować ciasto. Z mojego doświadczenia z różnych piekarników może to trwać nawet 15 minut. Ale nie przetrzymujcie zbyt długo takiego ciasta, bo się zrobi bardzo twarde i wtedy już nie będzie takie dobre. U mnie minęło dokładnie 12 minut, ciasto jest gotowe. Teraz je wyjmę i pokażę Wam, jak powinny wyglądać brzegi. Zobaczcie, ciasto jest twarde na zewnątrz i brzegi są przyrumienione. Również cebula tutaj, która mi wystawała, się przyrumieniła. I to jest gotowe ciasto. Nie przetrzymujcie go zbyt długo, tak żeby było dosyć miękkie jeszcze w środku, żeby dało się je zjeść, żeby nie trzeba było go mocno gryźć. Drugi placek przygotowuję dopiero bezpośrednio przed włożeniem go do piekarnika, nie wcześniej. Jeszcze raz przypominam, nie róbcie tego wcześniej, bo ciasto nasiąknie śmietaną i nie będzie już takie chrupiące. I drugi placek, przyznaję szczerze, pierwszy żeśmy już zjedli. Ja pokażę Wam teraz, jak kroję i jak on wygląda po przekrojeniu.
Zobaczcie, ciasto na brzegu jest chrupiące, natomiast w środku daje się pięknie kroić. Zobaczcie, tak wygląda. Nie jest surowe, jest upieczone i nie jest nasiąknięte. Ja zostałam właśnie poinformowana, że mam kroić i jemy i mam szybko kończyć, więc ja się szybko z Wami żegnam. Życzę Wam jak zawsze smacznego. Do zobaczenia. Subskrybujcie, będzie więcej takich filmów. A to Wam bardzo polecam, bo szybko znika, szybko się robi i w ogóle jest super. Dzień dobry. Dziś
Dzień dobry.
drewno rozpalane, takie piece rozpalane drewnem, jeszcze raz.
Tak.
Czy ty aby mi dokuczasz?
Ależ skądże.
Czy ty aby się nabijesz? Ja jesteś pewien? Dobrze. Ale na pewno. Dzień dobry. Co będzie jeszcze potrzebne? Potrzebne?
Co teraz robimy?
Podwijam rękawki i włączę piekarnik. Dobra, ja muszę trochę porządku zrobić. Za chwilę włączę. Dobrze? No to przepraszam. Baterie wypadły. Prąd się skończył. Ona już jest naprawdę fajnie, naprawdę, naprawdę napowietrzona, naprawdę.
Naprawdę?
Naprawdę. Jeszcze raz.